Coraz częściej zastanawiam się, ile jeszcze Polski w Polsce pozostało, bo właśnie Ukraińcy stają się bardzo aktywni we wszystkich dziedzinach, w których im pozwalamy być aktywnymi. I tak złożyli, grupa Ukraińców złożyła właśnie skargę do Rzecznika Praw Obywatelskich na przepis obowiązujący od dwa tysiące osiemnastego roku, że sędziami i prokuratorami w Polsce mogą być wyłącznie obywatele polscy, posiadający wyłącznie polskie obywatelstwo, a więc nie osoby, które posiadają podwójne obywatelstwo, na przykład ukraińsko-polskie. Złożyli na to skargę, ponieważ uważają, że to ich krzywdzi ich, ich prawa i ministerstwo zaczęło przychylać się do, o dziwo, do zdania Ukraińców i chce wprowadzić przepis, że od najbliższego czasu sędziami mogą być także osoby posiadające obywatelstwo ukraińskie. Sędziami i prokuratorami. To kim jeszcze? Może oddajmy im od razu urząd premiera i prezydenta. Bo także złożą zaraz skargę do Rzecznika Praw Obywatelskich, że prezydentem Polski jest Polak, a prezydentem, a premierem człowiek podający się za Polaka, mający niewyjaśnione pochodzenie niemieckie.